Ciastko to jest jedyny powód, dla którego wstaję. O nie, miałam być na diecie od dzisiaj. Szybko, szybko zmotywuj się mediami społecznościowymi. Uff, brzuch Ani Lewandowskiej zawsze działa. Dobre, słodkie. Ciekawe, czy to ma kalorie. Nie chcę się przejadać. O, wypiję sobie odżywkę białkową, będę jak fit instagramowiczka. Zdjęcie na Insta do publikacji, plus dziesięć do motywacji. Boże, no dlaczego ja się muszę odchudzać? Jest tyle szczuplusieńkich dziewczyn, które nic nie robią i cały dzień jedzą. Nie, no ja mam tego dosyć. Halo, pizzeria? Odłóż ten telefon, Adrianno. Pamiętasz te wszystkie hasła? Bikini body, nic się samo nie zrobi, walcz o najlepszą wersję siebie. Przypomnij sobie te bzdury, a teraz odłóż ten telefon i miejmy to za sobą. A nie, nie, już nieważne. Do widzenia. No ale no co jest złego w smalcu? Ja się pytam, no co jest złego w takim domowym smalczyku? No takie awokado na przykład. Ktoś wie, co to jest? To jest owoc, to jest warzywo, no to do, do czego to się w ogóle nadaje? Pora na trening. Gacuś, nie pomagasz! Gacuś, nie pomagasz w ogóle! Nie, to jest żałosne. Och, trenerki kłamały. To w ogóle nie jest przyjemne. O, moja jedyna radość po treningu. Mmm, jak cukiereczek. Zamawiam tylko sałatkę. Halo? Tak. Poproszę dużą pizzę z podwójnym serem, tylko sos pomidorowy. Jestem na diecie. Gotuję sobie ryż, no chyba to mi wolno na diecie.
Tylko weź brązowy.
Przecież wiem, nie musisz mi przypominać. W ogóle to kim ty jesteś? Ty jesteś jakimś sumieniem mojej diety?
Zgadłaś.
Dobra, dzięki, dzięki, naprawdę nie pomagasz mi, serio. Możesz się wyłączyć, może cię nie być. Nie pomagasz, naprawdę. Mniam, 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 jedno ciasteczko nie zaszkodzi.
Grubas. Tłuścioch. Mam sprzymierzeńca.
Znowu ty? Dobra, nie będę jadła tego ciastka. Zadowoleni?
Tak.
Dobra. Idę się Kylie Jennerować. Matko, nienawidzę biegać. Cześć, dziubaski, ja już biegnę dziesiąty kilometr, jest wspaniale, w ogóle się nie zmęczyłam. Bądźcie fit, pa pa! Nienawidzę tego. Nie dam rady już. Nie dam rady. <gasps> Jaki przystojniak! <gasps> Przebiegł. <gasps> Chyba mam zawał. No ducha zaraz wyślone. Minęło już... Co? Dopiero dwie minuty? <laughs> Ja już nie dam rady, no. Nie dam rady. <laughs> Schody.
Mmm, chipsiki.
Koktajl.
Kochanie, poćwiczysz ze mną?
Nie mam czasu.
Kochanie, poćwiczysz ze mną?
Nie.
Kochanie, poćwiczysz ze mną? Poćwiczysz ze mną?
A kysz, szatanie.
Kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. I już na sam koniec chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli jesteście osobami, które ćwiczą, odchudzają się lub po prostu dbają o siebie, to zachęcam Was do przejrzenia oferty Natural Mojo. Znajdziecie tam wiele produktów, pyszne i aromatyczne herbaty, koktajle detoksykujące oraz przepyszne koktajle białkowe w formie proszku, które rozrabiacie z wodą albo mlekiem i możecie z powodzeniem zastępować nimi posiłek. Polecam wszystkim osobom, które są zapracowane i czasem w ciągu dnia nie mają czasu na jedzenie oraz tym, którzy chcą dostarczyć do swojej diety więcej białka. Kochani, zapraszam Was do subskrybowania kanału, do wpadania na moje media społecznościowe. Oczywiście zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa! Buziaczki!